Pokażę wam, jak otworzyć te drzwi. Wystarczy dodać jedynkę, pająka i znak zapytania, daje nam to sumę trzynastu. Tak samo tutaj trzynaście plus trzy węże plus dwa znaki zapytania da nam dwadzieścia jeden. Wchodzimy w rozpiskę symboli. Tu mamy wyraźnie wszystko przedstawione. Dlatego jeden plus osiem daje nam dziewięć, dziewięć plus cztery daje nam trzynaście, czyli szukamy sowy. Tu mamy sowę. Tak samo tutaj trzynaście plus trzy daje nam szesnaście, no i szesnaście plus pięć da nam dwadzieścia jeden, więc teraz idziemy tutaj i szukamy pająka. Jest to numer pięć i otwieramy drzwi.
Revelio.
No i mamy skarby.